Towarzystwo Przyjaciół Dąbrowy Górniczej obchodzi w tym roku 30-lecie. W ramach jubileuszowych obchodów w sobotę zaproszeni goście oraz członkowie i sympatycy towarzystwa posadzili w Parku Hallera obok Miejskiej Biblioteki Publicznej i Superjednostki 30 nowych drzew. Tym samym powstała specjalna aleja 30-lecia TPDG.
Proszę Państwa, dzisiaj, 2 kwietnia, spotykamy się przy troszkę innym pomniku. Żywym pomniku, bo będzie to żyjąca aleja drzew trzydziestolecia. Aleja, którą będziemy mogli obserwować, z którą będziemy mogli na co dzień się spotykać.
Towarzystwo Przyjaciół Dąbrowy Górniczej powstało w grudniu 1986 roku i swoje korzenie wywodzi także od Towarzystwa Upiększania Miasta, które było odpowiedzialne za pracę przy rekultywacji terenu kopalni Reden pod Park Miejski.
Jesteśmy w parku imienia generała Józefa Hallera w Dąbrowie Górniczej. Odbyło się właśnie posadzenie drzew w Alei 30-lecia Towarzystwa Przyjaciół Dąbrowy Górniczej. Park Hallera jest miejscem, które jest tworzone od wielu, wielu lat. Już ponad 50 lat temu rozpoczęła się rekultywacja tego terenu, który dawniej zajmowała kopalnia Reden. Obecnie zajmuje on centralną część miasta, jest taką zieloną oazą w Dąbrowie Górniczej i z inicjatywy Towarzystwa Przyjaciół Dąbrowy Górniczej powstaje właśnie Aleja Towarzystwa. Stowarzyszenie to w tym roku obchodzi 30-lecie istnienia i Aleja Posadzonych dziś drzew będzie takim świadectwem, żywym świadectwem na to, że jesteśmy społecznością, która myśli o mieście, dba o miasto i któremu nasze miasto jest drogie. Chcielibyśmy podziękować wszystkim osobom, które przyczyniły się do przeprowadzenia tej imprezy, do nasadzenia drzew, które zaszczyciły nas swoją obecnością. Chcielibyśmy także zaprosić te wszystkie osoby do współpracy z Towarzystwem Przyjaciół Dąbrowy Górniczej.
W chodniku w Parku Hallera wmurowana została także tablica pamiątkowa. Nie zabrakło również pamiątkowej wspólnej fotografii, a potem w bibliotece wystąpili dla wszystkich Przemysław Smolarski oraz Piotr Zajdek.
Kiedyś też bywało tak, zanim odnalazłem siebie, że szukałem sam tego, co mam obok siebie.